Moim pierwszym doświadczeniem kinowym był Król Lew. Byłem w kinie Pokój w Łodzi, które już nie istnieje, po którym zostało tylko elewacja. I pamiętam, że o tym filmie długo, długo myślałem i zostało ze mną ten seans rzeczywiście na bardzo długo. Film, kamera akcja, szkoła, dyskusje, architektura, filmoznawstwo. W młodości oglądałem właściwie wszystkie seriale telewizyjne, które były emitowane, więc takie seriale jak Beverly Hills 90210, jak Buffy Postrach Wampirów, jak z Archiwum X, tak naprawdę oglądałem je wszystkie. Było dużo takich seriali młodzieżowych, jak na przykład Szkoła Złamanych Serc, które gdzieś tam też bardzo, bardzo lubiłem wówczas. Tak, no i takie tytuły wówczas oglądałem. Najchętniej widziałbym się w roli autora zdjęć i najlepiej, żeby to był serial Fargo, 5. sezon. I wtedy myślę, że bym się odnalazł na planie, bo bardzo cenię wszystkie 4 sezony dotychczasowe, w sensie 3 i 4, czekam bardzo na premierę, która za chwileczkę. Tak, i myślę, że jakby to byłoby najlepsze. Krytyka dla mnie to dzisiaj właściwie wszystkie materiały o filmie, które można znaleźć w internecie, które można posłuchać w radiu, które można posłuchać i obejrzeć w telewizji, czyli każda tak naprawdę wypowiedź vlogera, blogera, dziennikarza. Ja bardzo szeroko traktuję w tym momencie krytykę filmową, również wywiady z gośćmi, wywiady z gwiazdami filmowymi. Też uważam, że to ma jakiś taki element krytyki filmowej i też może się do tego zaliczyć.